Jest wielce prawdopodobne, że niebawem Polska znajdzie się w zjednoczonej Europie. I wcześniej się w niej znajdzie, niż z naszego krajobrazu znikną oto takie zawstydzające relikty kiedysiejszej dojmującej biedy. Czy Państwo uwierzą, oglądając te zdjęcia, że na ten dom i na jedynego jego mieszkańca niedawno dokonano rabunkowego napadu, że ktoś mógł przypuszczać, że w tej wyzierającej z każdego kąta nędzy może być coś godnego zazdrości?
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Zapraszamy do miejscowości Jesionka, gmina Wiskitki. Nazwa brzmi z litewska Wiskitki, ale to jest gmina położona niedaleko Żyrardowa, w Polsce jak najbardziej. W tej wsi mieszkał pan Władysław Pawłowski, mężczyzna słusznego wieku, osiemdziesiąt osiem lat, ale zupełnie samodzielny, aczkolwiek korzystający z życzliwej pomocy sąsiadów.
Miał osiemdziesiąt osiem lat i od dwudziestu lat, jak powiedziałem, mieszkał już samotnie. Jego zamieszkały w Żyrardowie syn wielokrotnie proponował mu, żeby ojciec na stare lata przeniósł się do jego mieszkania w bloku, no ale pewnie w zgodzie z tezą, że starych drzew się nie przesadza, ojciec z uporem tkwił w tej wynędzniałej, jak to nazwać, no lepiance, chałupinie, urągającej naszemu początkowi dwudziestego pierwszego wieku. Syn za to, no, z konieczności odwiedzał ojca dosyć często, a na co dzień zajmowała się nim sąsiadka, co drugi dzień przynosząc mu mleko. Stary trzymał się jeszcze krzepko, ale był człowiekiem o poważnych już jednak dolegliwościach związanych na przykład ze zmysłami. Nie najlepiej słyszał.
Ba, niektórzy mówią, że był bardzo głuchy.
Hej, panie! Panie! Halo! Co on, kurde, głuchy?
Chodź, wejdziemy bliżej.
Łez!
Nie ma pan jakiejś pracy?
Nie, chłopaki, nie mam pracy, zobaczcie, drzewo mam narąbane, sam chodzę, tylko tak się błąkam tutaj. Idźcie, poszukajcie gdzieś sobie tej pracy.
O ja pień. No ciekawe, co on tam w tej chałupie ma.
Dzień dobry, panie Władysławie.
Oj, dzień dobry, sąsiadeczko, dziękuję bardzo.
Mleko przyniosłam.
Zaciereczek sobie na śniadanko ugotuję.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
A dzień dobry, Marianno.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, ojciec.
O, dzień dobry, synku, dzień dobry.
No, jak tam zdrówko?
No na razie. Dopisuję, no.
Opisuję.
Tak, to weź, synu, to mleko. Idź do domu, a ja tylko siekierę zaniosę do komórki, dobrze? Zaraz przyjdę.
I tak to leniwym nurtem upływał dzień za dniem w obejściu pana Władysława Pawłowskiego. Nic nadzwyczajnego się nie działo, można powiedzieć, dzień podobny do dnia.
Co drugi dzień mleko od pani Marianny codziennie trzeba było, szczególnie kiedy dni były zimne, napalić w piecu. Z tym pan Władysław radził sobie sam, a mówię o tym paleniu w piecu dlatego, że krytyczny moment przyszedł właśnie w zimie. Dokładnie siódmego lutego dwa tysiące pierwszego roku.
Panie Władysławie! O Boże, co się stało? Ratunku! Ludzie! Na pomoc! Ratunku!
To pani zajmowała się panem Władysławem.
To znaczy ja mu tylko mleko nosiłam. Tak co drugi dzień. A tak to on jeszcze był na chodzie, sobie sam do sklepu jeździł, zakupy robił. Także nie potrzebował takiej pomocy, żeby koło niego chodzić.
A w środę, kiedy przyszła pani do niego z mlekiem, co pani zobaczyła?
No jak szłam, to właśnie zobaczyłam drzwi odłamane, wyrwane po prostu z tym zamkiem, deski kawałek. No i ja myślałam, że on w ogóle może klucz zgubił, że sam tak zrobił, tak w pierwszej tej. A później zajrzałam za okno, patrzę, pierzyna popryskana w krwi, tak na pół, na podłodze. Jego nie ma. No i tak się rozejrzałam po podłodze, a on miał taki piecyk i leżał pod tym piecykiem, pośladki na wierzchu, gołe i całe posiniaczone. Cały siny. To ja szybko stamtąd uciekłam i przyszłam do sąsiada, żeby zadzwonił po policję, no bo co miałam zrobić?
No niestety nie żyje od około dwóch, trzech dni. Nie miał większych szans przy tej pogodzie i tego rodzaju obrażeniach.
No dobrze, zaraz przyjedzie prokurator. trzysta siedem zero zero, zgłoś się do zero siedem.
Widok, jaki na miejscu zastała ekipa policyjna, był bardzo drastyczny. Proszę więc nie posądzać naszej ekipy, że kiedy pokażemy Państwu odtworzenie tych faktów, przesadziła. Tam rzeczywiście działy się bardzo ostre sceny.
Sprawcy walili siekierą w frontowe, wejściowe drzwi, które jak potem zeznał syn od, to bardzo charakterystyczne, kilkunastu lat w ogóle nie były otwierane i od wewnątrz założone na taką grubą, drewnianą belkę. Obok były drzwi do obory, także zresztą pustej i od dawna nie zamieszkałej przez żadne zwierzęta, ale tymi właśnie drzwiami sprawcy weszli do środka.
Patrz, jakieś belki pozakładał. Chodź, idziemy dalej.
Dawaj pieniądze! Gdzie masz pieniądze? Dawaj pieniądze! Dawaj! Dawaj pieniądze! Cicho bądź! Pieniądze dawaj! Cicho bądź! Szukaj, gdzie są pieniądze? Szukaj! Gdzie masz pieniądze? Gdzie są pieniądze? Pieniądze! Szukaj tam! Gdzie masz pieniądze? Dobra, dobra, mam coś. Mam coś, spadamy. Cicho bądź!
Bandyci walili siekierą w drzwi domostwa obejścia pana Władysława, ale starszy człowiek, głuchy, nie słyszał tych ciosów. Później torturowali go, bili, zadawali mu pytania, gdzie ma pieniądze i tych pytań prawdopodobnie nie słyszał, nie mówiąc już o tym, że po prostu tych pieniędzy praktycznie rzecz biorąc nie miał. Zadali mu bardzo dotkliwe obrażenia.
To są dwa zdjęcia. Wykonał je policyjny fotograf. No, tak drastycznie to wyglądało. osiemdziesiąt osiem lat.
Długiego życia taki koniec. Powiedziałeś, że on nie miał pieniędzy. Otóż to jest wątpliwe. O dziwo, w całej nędzy tej chałupiny. Starzy ludzie, taki jest w Polsce zwyczaj, nawet nie wiedząc, że dziś się to wszystko instytucjonalnie pozmieniało, często za swoją ludzką powinność uważają odłożenie sobie na pogrzeb, na pochówek. I syn Władysława, ten zamieszkały w Żyrardowie Ryszard, pytany o to, najpierw przez długi czas mówił, że pojęcia nie ma skąd to domniemanie, że ojciec ma jakieś pieniądze, a potem sobie przypomniał, że kiedyś stary wspomniał mu, że w jakimś zardzewiałym, blaszanym pudełku kilka stówek, kilkaset złotych ma odłożone na pogrzeb. I to była najprawdopodobniej e, przyczyna całego tego dramatu.
To była cena życia pana Władysława Pawłowskiego, lat osiemdziesiąt osiem. Proszę Państwa, chcemy dotrzeć do sprawców tej zbrodni. Mamy nadzieję na informacje, których Państwo mogą udzielić, a które mogą przybliżyć nas do rozświetlenia tej zagadki.
Wszystko jest względne, proszę Państwa. Bogaci ludzie chronią się elektronicznymi zamkami, ochroną osobistą, wysokimi palisadami, wożą dzieci do szkół prywatnymi samochodami, a tu z pozoru nic nie mający, nędznie żyjący człowiek bez żadnych potrzeb. Co tu komentować?
Zawsze się znajdzie kanalia, która dokona czegoś zupełnie niezrozumiałego, jak w tym przypadku właśnie była. Było. Proszę Państwa, prosimy dzwonić albo do Komendy Powiatowej Policji w Żyrardowie, albo też do nas, do Telewizyjnego Biura Śledczego. Jak zwykle podajemy numery telefonów na ekranach. W tej chwili je Państwo widzą. Czekamy na informacje.
Ale to jeszcze nie wszystko dziś. Za chwilę w naszym dzisiejszym wydaniu Telewizyjnego Biura Śledczego o jeszcze jednym, niestety również bardzo brutalnym zabójstwie.
Dobra, starczy, wrzucimy go. Spadamy. Flaszkę gdzieś. Dobra.
Panie, co pan? O Jezu!
Pierwszego września normalnie rozpoczyna się w polskich szkołach nauka. Pierwszego września dwa tysiące pierwszego minionego roku była sobota. Dopiero w poniedziałek trzeciego rozpoczynał się szkolny rok. Tym niemniej Jarosław K., pracujący jako woźny w drugim liceum ogólnokształcącym w Tomaszowie Mazowieckim, właśnie w sobotę przyjechał rano do pracy, żeby stwierdzić, czy wszystko jest do podjęcia nauki przez młodzież gotowe. Był zgorszony i zdziwiony, widząc, że przed wejściem do szkoły na szkolnym boisku leży jakiś mężczyzna. Z, da- z dalszej odległości pomyślał, że to jakiś trzeźwiejący wczorajszy pijak, ale jak podszedł bliżej, to okazało się, że ten człowiek ma zranioną głowę i sprawia wrażenie, jakby był nieprzytomny. Opowiemy historię, którą zaczynamy troszkę od końca, a teraz przyjrzyjmy się jej bohaterom od początku po Bożemu.
Dzień dobry.
O, cześć Kasiu.
A co, dzisiaj sam? Ryszarda nie ma?
No nie ma go do tej pory. Nigdy nie nawala. Chyba zajrzę do niego później.
A może mu co wypadło?
Może coś załatwia. O, może to Rysiu. Słucham. Co? Tutaj też go nie ma. Nie było go całą noc? Tak? Dobrze. Zaraz tam pójdę. Słuchaj, dzwoniła córka Rysia. Rysio nie przyszedł do domu na całą noc. Coś się chyba stało.
To coś niemożliwe. To trzeba koniecznie to zgłosić na policję. Ty może zgłoś, a ja zadzwonię do szpitala, sprawdzę. Cóż by się to mogło stać?
To ja lecę na komendę.
Halo, szpital?
Przed chwilą przyszło. Dzisiaj go znaleźli.
Przyda się do wykorzystania w sprawie, może do komunikatów prasowych.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem zgłosić zaginięcie mojego kolegi.
Proszę, niech pan siada. A kiedy zaginął?
Córka kolegi powiedziała mi dzisiaj z rana, że na noc nie wrócił do domu. Martwi się o niego, nie wie, co się stało.
Dam panu y, formularz zgłoszenia, ale najpierw pokażę panu zdjęcie.
Tak, to on. Co się stało?
Jego zwłoki znaleźliśmy dzisiaj rano.
W ten właśnie sposób zostały zidentyfikowane zwłoki pięćdziesięciojednoletniego mieszkańca Tomaszowa Mazowieckiego, Ryszarda Gerszberga. Mieszkał na osiedlu Niska, był znany wśród sąsiadów jako Złota Rączka, także i zapalony wędkarz. Bardzo często wraz z kolegą, tym, który przyszedł na policję zgłosić jego zaginięcie, wykonywał różnego rodzaju prace remontowe u sąsiadów.
Tak wyglądał pan Ryszard. Dopowiem do tego, co mówił Wacław, że samotnie wychowywał trzynastoletnią córeczkę, był bardzo opiekuńczy. No a poza tym właśnie jako utalentowany majster do wszystkiego świadczył wdzięcznym przyjaciołom i sąsiadom różnego rodzaju e, czynności w domowych naprawach.
Naszą rekonstrukcję rozpoczynamy od momentu, kiedy właśnie wykańczał łazienkę swojej sąsiadki.
Myślisz, że tak będzie dobrze?
Na pewno będzie dobrze. Wiesz, ile ja takich kranów zrobiłem w swoim życiu?
Słuchajcie, to ja już lecę. Czyli co? Do jutra.
Do jutra.
Do jutra.
Cześć.
No, cześć.
Kurwa mać.
Mnie wczoraj frajer wkurwił.
Kto cię wkurwił?
No taki palant, kurwa, osioł takie zmycie. Ale go dopadnę, kurwa, prędzej czy później.
Dopadniemy, nie bój się. Mała dzielnica się skurwysyna dopadnie.
No, ale byś mu flaszkę skoczył.
Nie ma już? Poczekaj, zaraz przyjdę.
Wiesz co, ja to już pójdę.
No, ja też jeszcze z godzinę tu pobędę i co mam zrobić, to zrobię i też będę leciał.
No dobra, no to cześć.
No, cześć.
Zobacz, stary, co mam.
Weź. Psuję.
Czekaj. Trzymaj.
Dobre jest, no.
Przepoja by się przydała.
Zobacz, ten gość.
Co jest? Który?
No ten gość, coś miałem, wreszcie mi się kurwa odwdzięczy, no.
Ten frajer? Dawaj go.
Zapamiętasz mnie, gościu?
O co ci chodzi?
Jak o co kurwa?
Znam
I w ten sposób koło się zamyka. To zabójstwo, jego przebieg widzieliśmy już w pierwszym naszym materiale. Przyczyny nie są jasne, ale okoliczności, w jakich zidentyfikowano, znaleziono te zwłoki, zawierają poważne tajemnice dające do myślenia, ponieważ co prawda przyczyną zgonu były głównie urazy głowy zadane z dużą siłą, jak opisał to e, sądowy lekarz, ale jednocześnie, nie mając do tego prawa, żeby ujawnić to w szczegółach i w całości, chcę poinformować Państwa, że zwłoki były w bardzo specyficzny sposób okaleczone, natomiast nie obrabowane. Znaleziono przy nich dwa złote sygnety, w uszach niewielkie złote kolczyki, e, jakieś płyty C D, e, jakieś słoneczne okulary, trochę gotówki, co w każdym razie w sumie e, wyklucza rabunkowy motyw tego zabójstwa.
Nie ulega wątpliwości, że zabójca czy zabójcy po prostu pastwili się, nie wiadomo czy jeszcze nad żyjącym panem Ryszardem, czy też już nad zwłokami. W każdym razie zaciętość była y, duża.
Istnieją w przeszłości pana Ryszarda jakieś ślady, które rozpoznane mogłyby niewątpliwie przyczynić się do wyjaśnienia tajemnicy tej śmierci. Można tu mówić o jakimś odwecie, jakiejś zemście, jakichś zadawnionych porachunkach, być może, ale szczegółów nie znamy.
Mamy zdjęcia zrobione przez fotografa policyjnego w miejscu znalezienia zwłok.
No tak było, jak na wznak ten człowiek leżał na boisku szkolnym, od czegośmy zaczęli. Przypomnijmy, że ujawnienie nastąpiło pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku na szkolnym boisku na terenie drugiego liceum ogólnokształcącego w Tomaszowie Mazowieckim i tym razem, w odróżnieniu od szeregu naszych opowieści, to miejsce jest najprawdopodobniej zarazem miejscem popełnienia samego zabójstwa.
Tragedia rozegrała się w ostatni wakacyjny dzień, a właściwie w ostatnią wakacyjną noc z trzydziestego pierwszego sierpnia na pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku w Tomaszowie Mazowieckim. Niestety nie znamy szczegółów.
Podamy numery telefonów, pod które mogą dzwonić ewentualni świadkowie, czy ewentualni e, ludzie wiedzący coś o okolicznościach, w jakich do tego zabójstwa doszło. To jest Komenda Powiatowa Policji w Tomaszowie Mazowieckim. No i to jest telefon naszego telewizyjnego biura śledczego, które już, Wacku, chyba na dziś kończy swoją działalność.
Tak, jesteśmy w gorszej sytuacji niż prowadzący wiele innych programów, bo kiedy mówimy życzymy Państwu spokojnej nocy, życzymy Państwu wszystkiego najlepszego, to przy tego rodzaju historiach to brzmi nieco ironicznie, ale my tego Państwu rzeczywiście życzymy. Dziękujemy za uwagę i dobranoc.
Dobrej nocy Państwu.
Minęło nieco czasu pomiędzy zarejestrowaniem tego programu a jego dzisiejszą emisją. I oto w sprawie zabójstwa Ryszarda Gersberga doszło do nas ważne pismo z prokuratury rejonowej w Tomaszowie Mazowieckim. Czytam w nim, że zatrzymano osoby podejrzane o to właśnie zabójstwo. Ważna informacja, stąd ten dzisiejszy suplement. Nie znaczy to jednak, że nie są potrzebne już jakieś dodatkowe informacje, którymi Państwo mogą się z prokuraturą rejonową w Tomaszowie Mazowieckim yy, podzielić w tej sprawie. Jeśli tak, proszę bardzo dzwonić. Dziś już dziękuję jeszcze raz za uwagę i dobranoc.